Dobry wieczór Państwu. Naszym gościem w drugiej części rozmowy jest dr Błażej Choroś, politolog z Uniwersytetu Opolskiego. Ja dodam, że pan doktor pracuje w Instytucie Nauk o Polityce i Administracji, jest specjalistą w dziedzinie Unii Europejskiej. W swoich badaniach zajmuje się między innymi obronnością. Sumujemy tak wstępnie ten powoli kończący się 2024 rok. No i tym razem zacznijmy może od wielkiego świata. Ten kończący się rok będzie kolejnym rokiem wojny w Ukrainie. Chcę pana zapytać, bo podejrzewam, że zna się pan troszeczkę lepiej od przeciętnego zjadacza chleba. O co toczy się teraz gra? Bo widzi pan, że w ostatnich dniach obserwujemy eskalację działań. Czy to jest takie działanie do zapewnienia sobie jak najlepszej pozycji w czasie ewentualnych rozmów pokojowych po wprowadzeniu się nowego gospodarza w Białym Domu?
No, tak odczytuję te działania. Ja obronnością zajmuję się tak bardzo pośrednio jako obszar działalności polityk Unii Europejskiej. Też trochę mnie interesuje ten obszar komunikacyjny w trakcie konfliktów zbrojnych. Natomiast zdecydowanie odczytuję tą sytuację obecnie, tak jak pan redaktor ją przedstawił. Jesteśmy świeżo po wyborach w Stanach Zjednoczonych. Pod koniec stycznia prezydent Trump obejmie urząd. Jego przyszli urzędnicy Białego Domu, przynajmniej ci, o których mówi się, że będą ważnymi decydentami tam, wpuszczają do mediów już pewne koncepcje zakończenia tego konfliktu na Ukrainie. Przypomnijmy, że sam prezydent Trump zapowiadał w kampanii wyborczej, że on zakończy w zasadzie w ciągu jednego dnia ten konflikt, zanim jeszcze tak naprawdę obejmie urząd, ale w tym pomyśle pokojowym, czy w pomyśle przerwania konfliktu, który został do mediów wpuszczonych, jest taka koncepcja w zasadzie zamrożenia tego konfliktu na obecnej linii, prawda? Więc jeżeli ktoś zakłada, że to jest najbardziej prawdopodobny scenariusz, no to faktycznie i jak patrzymy na działania Moskwy, to można odnieść wrażenie, że tak się dzieje, że w zasadzie za wszelką cenę jest podjęta próba, aby maksymalnie tą linię frontu jeszcze przesunąć na zachód, na północ w stosunku do tego, gdzie obecnie się znajduje.
A to wymachiwanie szabelką jądrową to jest takie straszenie, czy rzeczywiście? No bo niektórzy komentatorzy piszą, że Putin jest nieobliczalny, więc nie wiadomo, co się może zdarzyć.
Ja bym nie określił go jako przywódcę nieobliczalnego, zdecydowanie. No, znaczy te działania dla mnie są w dosyć oczywisty sposób elementem takiej wojny psychologicznej. To zresztą dzieje się od bardzo dawna. Widzimy jakby skalę potencjału wojskowego rosyjskiego na sam fakt, że Ukraina jest w stanie tak długo się bronić. No oczywiście z pomocą zachodnią, ale jednak to uzbrojenie ma bardzo mocne ograniczenia, więc jakby sam fakt tego, jak ten konflikt przebiega, bardzo dobitnie pokazuje, jakie są ograniczenia militarne samej Federacji Rosyjskiej. Natomiast są takie kraje jak choćby Niemcy, gdzie ten straszak atomowy to jest coś, co bardzo mocno rezonuje w społeczeństwie. I wydaje mi się, że między innymi dlatego też po to sięgnięto, ale też wydaje mi się, że no bo to jest taka trochę też polityka wet za wet, prawda? Stany Zjednoczone ogłosiły, że Ukraina może używać jej broni na terytorium częściowym, tak.
Ci puścili tam, to ci rzucili.
Więc przyszła odpowiedź, ale to jest zasadnicza odpowiedź jednak bardzo, bym powiedział, symboliczna i delikatna, prawda? Jeżeli chodzi o to, co się tam dzieje, to z punktu widzenia sytuacji na miejscu dużo bardziej problematyczne są jednak te nieustające ataki na infrastrukturę energetyczną.
No, miejmy nadzieję, że może 2025 rok będzie tym rokiem, kiedy ten konflikt się wreszcie zakończy. Przejdźmy teraz do wydarzeń krajowych i pytam pana jako przedstawiciela polskiej nauki, pracownika wyższej uczelni, czy cała ta afera wokół Collegium Humanum, ta uczelnia się dziś zupełnie inaczej nazywa, Uczelnia Biznesu i Nauk Stosowanych Varsovia, czy cała ta afera wpłynie na prestiż polskiej uczelni nie tylko w kraju, ale i na świecie?
No
Co się mówi w środowisku naukowców?
mam wrażenie, że akurat w naszym środowisku raczej traktujemy to trochę z przymrużeniem oka, to znaczy z przymrużeniem oka w tym sensie, że myślę, że jednak oczekujemy, że to niespecjalnie wpłynie na postrzeganie prawdziwych uczelni, prawdziwych uniwersytetów.
Jak to?
Od zawsze na polskim rynku edukacyjnym funkcjonowały takie nie do końca poważne podmioty, takie jak właśnie uczelnia, o której Pan wspomniał, gdzie w zasadzie sprowadzało się to do mniej więcej takiego mechanizmu.
Dyplom za pieniądze.
Ja ubolewam trochę, że nasza administracja jakby nie potrafiła tego nigdy okiełznać, administracja państwowa nie potrafiła tego okiełznać i jednak spowodować, że no właśnie takich sytuacji, gdzie mamy pozorne studia i ktoś dostaje de facto pozorny dyplom, jednak na rynku się zdarzają.
I dalej, panie doktorze, nie potrafi tego okiełznać, dlatego że proszę zobaczyć, co się dzieje z młodymi ludźmi, którzy rzeczywiście faktycznie na tej uczelni studiowali. Teraz nie mogą się doprosić dokumentów, protestują.
No, oczywiście bardzo im współczujemy, ale też no, zawsze studentów jednak, czy przyszłych studentów staramy się uwrażliwiać też na to, że jednak wybór miejsca, gdzie chcą zdobywać wykształcenie, to jest jedna z ważniejszych decyzji życiowych, więc warto się naprawdę nad tym solidnie zastanowić, wybrać uczelnię jednak renomowaną. Nie mówię, że zawsze musi być to publiczny uniwersytet, bo mamy też dobre uczelnie prywatne w kraju, no ale jednak to jest coś, czemu trzeba poświęcić szczególną rozwagę, no bo jeżeli tak się nie dzieje, no to niestety dochodzi do takich sytuacji jak w przypadku Collegium Humanum.
Chociaż powiedzmy otwarcie, że to wszystko, co było, to działo się w majestacie prawa. Bo przecież taki prezydent, jak miał ofertę otrzymania takiego dyplomu MBA, To był naprawdę nobilitacja. No, zapłacił, to prawda, tylko że prokuratura stawia zarzut, że wykorzystał ten dyplom w spółkach Skarbu Państwa, no ale tam też zrobiono drogę, ścieżkę, że kto ma taki dyplom, proszę bardzo, Rada Nadzorcza.
Tak, no zobaczymy oczywiście, jaki tutaj patent prokuratura znajdzie na jakby prawne uchwycenie tej sytuacji. Natomiast fakt faktem, że mamy taką sytuację w polskim prawie, moim zdaniem dosyć problematyczną, czyli to, że można zostać członkiem zarządu w oparciu o dokument taki jak dyplom studiów MBA, który jest w minimalnym stopniu tylko regulowany przez polskie prawo. Jeżeli ktoś chce uruchomić normalny kierunek studiów, musi uzyskać odpowiednie pozwolenia, są przeprowadzane akredytacje, kontrole. Tego w przypadku studiów MBA nie ma i to oznacza, że na rynku mamy zarówno renomowane programy tego typu, które faktycznie dają ludziom wiedzę i umiejętności, ale oprócz tego mamy też całą masę takich właśnie pseudo studiów, jak w tej sytuacji.
To jeszcze jedno pytanie. Sankcje Unii Europejskiej na Rosję. Moim zdaniem, przepraszam, ale to jest trochę fikcji, wie pan, bo z jednej strony słyszymy, że i któraś tam setna sankcja na Rosję, a tymczasem biznes kwitnie, jak nie węgiel, to nawozy azotowe i tak dalej, i tak dalej. Więc po co to?
No to jest bardzo trudny temat, dlatego że no przede wszystkim, jeżeli mówimy o sankcjach, to zapewne największy problem polega na tym, że jednak to objęcie sankcjami nie jest takie szczelne. I to przede wszystkim mowa tutaj o państwach, tak? To znaczy jest cały szereg państw na świecie, w tym bardzo dużych państw, takich jak Chiny, jak Indie, jak Turcja, które w tym systemie sankcyjnym nie uczestniczą. One też, co prawda, do pewnego stopnia są ograniczeniami objęte, no bo taki też jest sposób działania sankcji, więc one często w otwarty sposób tych sankcji nie łamią. No ale jeżeli mamy mur, który nie jest szczelny, no to wiadomo, że zawsze tam woda się będzie przez to przelewała. No plus do tego jeszcze akurat wspomniał pan redaktor tutaj nawozy, prawda,
No tak.
węglowodory. No to od samego początku w dyskusji na temat sankcji była też mowa o pewnym wyważeniu sytuacji, to znaczy takim, aby jednak państwa nakładające sankcje nie ponosiły z tego tytułu większych kosztów niż sama Rosja. To się do jakiegoś stopnia oczywiście udało.
Rozumiem.
Z tego, co czytam opinie ekspertów w tym zakresie, to jednak te sankcje działają. To znaczy to są bardzo duże koszty, które i gospodarka rosyjska, i społeczeństwo rosyjskie tutaj ponosi. Natomiast no, ja też nie miałem od początku złudzeń, że to będzie działało w taki sposób, że nałożymy je pstryk i ta gospodarka w pół roku się zawali.
Mhm.
To na koniec pan doktor Choroś jest specjalistą w wyszukiwaniu fake newsów w sieci. Nawet ma pan swój podcast, gdzie pan wyłapuje różne absurdy z tymi robakami, że Unia będzie kazała nam spożywać zamiast kiełbasy to właśnie robaki i tak dalej, i tak dalej. To mam pytanie, jak odróżnić, panie doktorze, informacje, zwłaszcza w tej sieci, w mediach społecznościowych, tę informację prawdziwą od tej, wie pan, no, fałszywej.
Nieprawdziwej. Tak, faktycznie ja interesuję się właśnie zwłaszcza takimi przekazami dezinformacyjnymi związanymi z działalnością Unii Europejskiej. I znaczy zła wiadomość jest taka, że nie ma złotej metody na to, żeby tego uniknąć i w zasadzie każdy z nas, zdrowy rozum to jest najlepszy sposób, ale mimo tego zawsze będzie się zdarzało, że się nabierzemy na jakąś informację.
Zdrowy rozum, tak? Mhm.
Musielibyśmy nic innego w życiu nie robić, tylko wszystko sprawdzać, co do nas trafia, chyba byśmy oszaleli, gdybyśmy się tak tym zajęli. Natomiast zdecydowanie rekomenduję korzystanie ze zdrowego rozsądku, to znaczy jeżeli widzimy informację, która jest skandalizująca, wzburzająca nas, myślimy sobie, no jak to jest możliwe, żeby ktoś taką głupotę wymyślił, no to możemy być prawie pewni, że na 90% taka informacja jest informacją albo zupełnie nieprawdziwą, albo przynajmniej trochę zmanipulowaną, więc warto wtedy wziąć 3 oddechy i na przykład sprawdzić, czy inne media podają tę informację, skąd ta informacja w ogóle pochodzi, czy to jest jakieś wiarygodne źródło, czy jakiś portal kompletnie nieznany. I to są takie bardzo proste czynności, do których ani nie musimy mieć specjalnego wykształcenia, ani umiejętności, a pozwolą nam jednak odseparować takie informacje w oczywisty sposób bzdurne od prawdziwych.
Bardzo dziękuję. Doktor Błażej Choroś, politolog, Uniwersytet Opolski, był gościem rozmowy przy oknie.
Dziękuję.